No, witam wszystkich. Ja tutaj jestem w zastępstwie za Faela, no bo wiecie, wczoraj mecz był. Nawet dwóch goli nie widział i trochę smutny teraz leży. Ja tutaj gram w y, Metro? Metro, tak. No to zaczynamy. Ogólnie to ja pierwszy raz jestem tutaj youtuberem, nie wiem co robić za bardzo. Nigdy nie nagrywałem żadnego filmu. Taki pierwszy raz, wiecie, nie?
Не слушай этого клоуна.
Trochę się stresuję.
Открывайте ворота!
Tutaj mamy taką sytuację, że coś tam jest źle. I ogólnie jest źle, bardzo źle. Ja już to trochę grałem w to, wziąłem fajne bronie bardzo, potem zobaczycie.
Что он там уже натворил?
I teraz mamy iść do jakiegoś młynarza. No, jak widzicie, grafika bardzo ładna, chociaż w Rusce nie za ładnie, jak...
Nie lepiej byłoby w słuchawkach?
Yy, nie, nie, tak jest dobrze chyba. Chyba dobrze, nie? No.
Cześć.
No, tu jest fale właśnie. Już go brzuch nie boli, nie martwcie się. Trochę miał ciężką noc. I ogółem to oglądaliśmy Silent Hilla, jeszcze trochę się bał. Bałeś się, nie?
Bardzo.
Ale przywitaj się z widzami może.
No bo już powiedziałem cześć.
Aha, no tak. <laughs> Dobra.
To motyw z ryjem.
To będzie motyw z ryjem, tak, patrzcie. Może ja tak zademonstruję. My tak sobie siedzimy, obracamy się i... I... O! Wystraszyliście się? Posłuchajmy, co mają do powiedzenia ciekawego. Na chwilę zamilknijmy.
Ты заткнешься или нет? Эй, что случилось? Говорят, Лесницкий что-то натворил.
No i jak widać jest Polak i od razu coś zajebał, więc...
No, akcent polski musiało, musiał od razu coś zrobić brzydkiego, nie?
No nieładnie, bardzo nieładnie.
Вот дерьмо! Так, а внутри там что?
Hmm. Trochę smutno jest, mi się wydaje.
Пец. Сейчас мне полковник за Лесницкого раскаленную арматурину загонит и крышу.
Hmm. Mi się ta gra bardzo do Stalkera przypomina.
Я как назло без вазелина.
Stalker mi się bardzo podobał, a tutaj nie wiem. Pierwszy raz to gram. Zobaczymy, jak będzie.
Ладно, пошли.
Pewnie mnie tylko pierwszy i ostatni raz widzicie, bo tam nie wiem, czy u Jasia będę znowu... Oj, zdradziłem twoje imię.
Нас только ждут выходов и входов.
Przykro.
Целый город.
O, kompas.
Бункеры. Хотя, конечно, можно только мечтать.
Ciekawe, no. Jak to schować? O.
Przytrzymaj R.
O, schowałem, dobra. No to idziemy dalej.
Герман, эти к Мельнику в штаб, по вызову. Проходите, а я, пожалуй, здесь подожду.
Ja bym sobie ogólnie w FIFA chętnie grał, a ty?
Co?
No, albo Dark Souls. FIFA albo Dark Souls, tak myślę.
Артем, я чувствую, я
Co metro ci się nie podoba?
Nie no, ale...
просто уверен, что уничтожение
Co?
No nawet...
черных – худшая ошибка в
To jest dopiero,
Zobaczymy jak to.
истории человечества.
to jest dopiero początek.
Что если они вовсе не хотели нам вредить?
No wiem, że początek.
Что если мы с ними были просто несовместимы?
Można klankać, można. A patrzcie się za mną patrzy.
Все, кроме тебя, Артем.
Jezu.
Да, на твоей родной станции погибли люди. Хантер, лучший боец Ордена, тоже. А ведь именно он говорил, если мы не будем сражаться за жизнь, нас съедят.
Hmm.
Это закон эволюции. Но в этот раз мы, похоже, поспешили начать сражение.
Będzie jakaś akcja zaraz, czy coś? Bo fajnie byłoby...
Tak jest całą grę.
Aha, czyli całą grę gadają.
Так, Артем, Хан, у вас есть информация?
Да, полковник.
Тогда, пожалуйста, покороче.
В ботаническом саду я видел черного.
То есть одна тварь жива?
К счастью, да.
К счастью? Хан, что за бред? Черные худшие из всех угроз, с какими сталкивался Орден.
Полковник, черный один, он нам не угроза. У Артема дар. Я думаю, он найдет с черным общий язык. Отпустите его со мной.
Хорошо. Артем, отправляйся с Ханом и найди Черного.
Się zastanawiam, czy nie weźmie dźwięków z głośników ten mikrofon, wtedy trochę się zjebie mikrofon.
С вами идет наш лучший снайпер. Анна!
Есть!
Oj, no też tak myślę.
Зачем снайпер?
Tylko mówiłem o słuchawkach.
Чтобы наверняка уничтожить Черного.
Zobaczymy.
Что?
No już.
Да как вы...
Взять его!
Убийца! Вы совершаете ту же ошибку.
I co tam ogólnie youtuber gada zawsze do widzów swoich?
Нет. Я выполняю свой долг.
Patrz, patrz, dziewczyna. <laughs>
Вывести его.
O.
Артем! Это твой последний шанс искупить вину, избавиться от кошмаров.
Fajnie, bo gdyby było więcej dziewczyn w naszej szkole, a nie wiem.
Boże, po co ty mówisz?
Nie wiem.
Плюнь на эти бредни, Артем.
Tak so... Ej!
Похоже, Черный уже успел покопаться у него в мозгах.
Co?
Zamknęli.
Выполняйте задание и мигом назад. Скоро война. И ты мне будешь нужен здесь. Вперед!
Что застыл, кролик? Давай за мной.
Nie przypominał ci kogoś on?
Артем,
Kogo?
No tego, co grał w tym, jak on się nazywa, no.
скажу прямо. Черный тебя чувствует, так? Значит, ты сможешь его выманить. Но знай,
Przypomina jednego aktora po prostu.
A, fajne.
Анна и правда лучший снайпер. Если Черный тебя возьмет под контроль, и не забудьте контрольные! Лесницкий оказался внедренным агентом. Ваше задание — перехватить его при...
Hmm. Chyba mnie nie lubi za bardzo.
Еще скажи, что веришь этому психопату Хану. Мир с черными. Я об одном жалею, что не была тогда на телебашне, не наводила ракеты и не видела, как горит их поганый улей.
Ładna grafika bardzo, no. Chociaż to trochę rozmazane.
Договориться с ними. Пустить их к нам в метро, чтобы они забрались к нам в головы и управляли нами как марионетками. Да это же все равно, что договариваться с дьяволом.
Отойти от края платформы, подаем монорельс.
Mhm. Będzie coś strasznego?
Och, och, te P K S-y, co? Nie. Najwyżej twój ryj. <laughs>
O, śmieszne bardzo. O, tam jest coś. Ale... A będą zaraz potwory jakieś może?
A masz bilet?
Все, кролик, это место себя исчерпало.
No? Hmm.
Год назад, стоя на вершине телебашни,
No, może powiem, o co chodzi w tej grze w sumie, bo wiecie, nikt nie może nie wiedzieć.
обращая всех живых существ
Ogólnie to spadły rakiety atomowe.
и стекло.
No i cały świat się zepsuł.
В этом аду
Ludzie mieszkają w metrze.
черного.
Na powierzchnię nie wychodzą, bo jest bardzo duże promieniowanie. I jakieś dziwne potwory się pojawiły, takie jakieś cienie.
Совершить.
I one mieszają trochę w głowach ludziom. Co widzieliśmy na początku. Wy nie widzieliście, więc sami zagrajcie. Tego wam nie pokażemy niestety.
<laughs> Bardzo ładnie, Patryk.
Ja bym taką reklamę mógł robić w sumie, że wiecie, nie pokazujemy najfajniejszych rzeczy.
No, bardzo mnie przekonałeś, żeby zagrać. I się dowiedzieć, co tam robią te cienie.
Раньше все это было обычным делом,
O, uśmiechnęła się do mnie.
O, patrz jaka kominiara w ogóle na głowie.
а сейчас монорельс кажется фантастикой. Наши дети уже не будут знать, как им пользоваться. А внуки вообще будут думать, что это все боги создали.
Mhm.
Прибыли. Это станция секретного метро два. Туннели мы толком не изучили, нет времени и людей. И вы тут не за этим.
Hmm. Chcesz potem ty zagrać sobie?
Um, mogę, żeby się pod... No nie no, ja w to grałem, już przechodziłem.
I nie nagrałeś filmu z tym, jak grałeś?
Nie nagrywałem ze slajdem.
No i jak cię potem widzowie mają szanować? Jak ja bym był takim youtuberem zawodowym, to bym wszystkiego nagrał filmy.
No, nawet jak srasz, tak?
No to było fajne nieraz.
Готов? Вперед!
O, latarka. I teraz będzie się działo? A co?
Uważaj!
O!
<laughs>
Кстати, Артем, вы с моим отцом тоже тогда на монорельсе ехали.
Jak się posrał.
Nie pos- ja już starałem przed nagrywaniem, więc...
Ракеты на рассаде продавать. Хорошая примета.
Słucham?
Przed nagrywaniem już starałem, więc teraz już...
O. Co to jest? Nie, to zapalało się światło.
Ладно, напряжение есть. Открывай ворота, я держу проход.
No ja muszę otwierać drzwi, no.
Co ma kobieta otwierać?
Молодец, справился.
O, widzisz?
Jakoś poradziłeś sobie, Patryk.
O! O.
Тут все чисто. Выдвигаемся.
Hmm. Myślałem, że perły tu leżą, a to jednak... Nie perły.
Так, по плану впереди вход коллектор.
Jakieś tanie ruskie piwo.
Ciekawe, czy smakowało ci celtyckie?
Jezu, cicho bądź.
No co, tak z ciekawości.
Что-то их спугнуло, будь начеку.
Co? O. Idzie biegać sprintem w ogóle, bo jak...
<laughs>
Зараза, вот это скорость!
Wezmę sobie te.
Думаю, тут ничего серьезного не будет.
Albo to... Mogliśmy tego miniguna wziąć, wiesz?
A ty, ty nie wziąłeś?
Лестница.
Nie.
Ue.
Осталось совсем чуть-чуть. И посмотрим, кролик или кто.
To źle.
No ona mogłaby iść pierwsza.
Поверхность. Надевай противогаз.
Gdzie?
O.
O, teraz.
Gdzie się patrzysz?
Хватит пялиться на мою задницу.
<laughs>
E, skąd ona wie?
Oj, przepraszam.
Dobra. Patrzmy się na moje ręce. Hmm. No trochę emocjonujący ten moment nawet.
No.
A oni gdzie idą w ogóle, bo nie słuchałem tak za bardzo?
Um, idą ci wpierdolić.
Помоги-ка.
Idą zbadać pobyt... Yy... Ech, idą zbadać miejsce pobytu ostatniego cienia.
Aha.
Bo ogólnie wszystkie cienie niby zginęły, ale pozostał tylko jeden.
Jednak nie.
I właśnie idą to zbadać.
Aha, no to... To słyszałem o tym coś, no.
Mm.
No, grafika bardzo ładna, no.
Двигаемся к главному входу. Там удобная позиция. Смогу держать большую территорию.
Ciekawe, czy na konsoli tak.
Ты же вроде
Na jakich konsolach?
No, P S cztery, nie?
неуязвим для их воздействия.
Tak samo pewnie.
No nie, bo to jest wersja Redux,
А я простая девчонка. Мне тут оставаться нельзя.
Ale też wyszła ponoć, nie?
czyli...
No.
A, no to może.
Теперь слушай внимательно. Ты идешь вперед, ищешь тварь. Думаю, раз они тебя так любили, черные тебя почуют и со мной.
Wiesz, jak chcesz, to bo ja mam doświadczenie, to możemy nagrywać w Dark Souls filmy.
Старайся оставаться на виду. Я буду тебя прикрывать.
No nie, bo...
Ja będę nagrał, a ty będziesz komentował.
Ale ja nie mam.
Ale się kupisz sobie.
Mhm.
Можешь на меня рассчитывать. Если вдруг у тебя дрогнет рука, я не подведу.
Ej, nie.
Ладно, удачи.
No, bo się udusisz.
Na tym się idzie spiąć, jest płaski bardzo. A ja?
A ty ją słuchasz? Ona idzie tam, żeby sobie przycupnąć i przykampić.
Aha.
A ty zapier...
A ja mam iść tam. No.
Ty idziesz z buta, no.
Dobra. To może lepiej karabina weźmiemy. O.
Takie życie.
Я на месте. Вижу тебя.
Coś słychać po lewej?
<laughs> Ojej, ojej.
O. A czekaj, wciśnij G. Działa? O, ja podtrzymałem wtedy.
Zajebiste.
Ale on wdepnie w kałużę? A nie, dobra, nic. Myślałem, że w kałużę wdepnął i od razu jest maska brudna.
Сейчас я по ним поработаю.
O.
Это не черный.
Oj, oj, oj.
Mle. No dzięki za to. O.
Успел забыть.
To jest słonik? Nie, nie, to nie słonik.
<laughs>
Только работаем.
No, a co to jest? Jakieś szczury?
Patrz, jak zastrzeliła jednego.
No. Dobra, biorę to.
O ty proksie.
Oj, spadł. To są jakieś...
Так, вроде все почистили.
Wilko... Szczurołaki jakieś.
Эй, ты цел там? А не такой уж ты и кролик. Неплохо справляешься, Артем.
Dobra, idziemy.
На краю воронки. Там что-то есть. Дерево мешает разглядеть.
Już się bałem, że gra będzie straszna, jednak nie. Chociaż na razie może nie jest straszna.
Кажется, вижу. Метров тридцать от тебя. На два часа.
Hmm. Może potem...
Ну что же ты?
O!
Давай!
Co? To są te cienie?
Дьявол!
Tak.
Это скорость! Как это он?
A to? Nie.
Tylko on jest ponoć jedynym cieniem, nie? Który pozostał.
Mam go gonić sobie, czy...
Tak.
Постой! Он должен быть тут. Следит за тобой. Прыгай за ним, Артем! Вижу! Сейчас я ему гаду.
Hmm. <laughs>
Налево!
Jak jakiś ufoludek wygląda, nie?
Черт!
Ha, trochę.
Направо!
O! Efekt jak w tym Człowiek Widmo oglądałeś? Yy, nie, no Człowiek Widmo chyba.
Czy coś kojarzę?
Co ten niewidzialnego... O, widzisz? Taki był efekt, jak go robi niewidzialnego, no.
Aha.
No, nie bój się.
Patrz, to jest jakieś dziecko. Eee.
Oj.
Bo nie wiem, czy wiesz, ale w pierwszej części wysadziłeś ty takimi rakietami naprowadzającymi ich gniazdo.
No, teraz wiem, no.
Ogólnie, wiesz? W pierwszej części i właśnie tylko on z tego ataku pozostał.
Mhm, no teraz jest przypomnienie.
Czyli praktycznie zabiłeś mu całą rodzinę. W sumie, czyli powinien cię nienawidzić i cię ro rozpieprzyć. Widzisz?
No. Oni są dobrzy? O, Niemcy. Jo.
Wczoraj z nimi wygraliśmy. <laughs>
A ty nie wiedziałeś żadnego gola, no.
Cicho.
Powtórki były i nie wiedzieli.
Cicho. <laughs>
Co wiem.
Были захвачены возле ботанического сада. Около рейнджера был обнаружен мутант размером с ребенка.
Hmm. Ciekawe, że najpierw gadam trochę po niemiecku, ale żeby nie było przykro Niemcom, to mówią po ich języku, żeby rozumieli.
A czy się, no to są ruskie ogólnie, nie?
Ale...
Którzy uwierzyli w ideologię nazizmu.
Aha! Myślałem, że Niemcy prawdziwi. A to powiedziałem coś na zapowiedziach, że tam były takie obozy dziwne, nie?
To są... To, to są Rosjanie, którzy uciekli do metra, no.
Молчи! Это ты мой Ганси, гражданин. А тут подозреваемый в мутации. И это мы сейчас проверим. Если твой череп правильных пропорций, ты свободен. Если нет, ты недочеловек. Урод! Это произвол!
Mogę iść?
O, jesteś uwiązany, człowieku.
Myślałem, że tak podejdzie tak szybko, jak nożem zabije.
Миллиметров на триста два.
Смотрим в табличке.
Ja bym chciał sobie jakąś grę z O J Stonie Bornie pograć. Lubisz Born?
Nie.
Нет, пожалуйста.
Nie no, nic, nie mam zdania.
В мусоропровод. Вопрос простой. Какое задание выполняли в ботаническом саду? У разведки своей спроси, фашист недоделанный. Читаю до трех. Один. Слава красной линии! Да здравствует товарищ Москвин! Три.
Я расскажу, но не при посторонних. Меня убьют, если узнают.
Этого во второй блок. Обычно Рейх не вмешивается в дела Ордена. Но тут нам одновременно попались рейнджер, красные и мутант.
Nie patrz na niego, udaję, że go nie znam.
Что все это значит? Говори или получишь пулю!
Бери офицера!
Co? Co się stało? Co ty robisz?
<laughs> Chcecie wiedzieć, co się stanie dalej? Obejrzyjcie następny odcinek.
No nie, ja jeszcze... Ja nic nie gadałem za dużo, no. Ja pierwszy raz, ja się stresuję trochę. Ale dobra, żegnam was wszystkich.
<laughs>